Co tu się dzieje? Co tu się stało? You're next. Także cześć, siemano, z tej strony oczywiście DaVinci, ja was witam, ciebie drogi widzów, w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj oczywiście kolejny odcineczek serii Testuję wirusy od was. I przede wszystkim chciałbym zgodnie z obietnicą przedstawić donajciki, które wleciały, bo na ostatnim odcinku mówiłem, że y, wszystkie donaty pokażę w następnym odcinku, także proszę bardzo, zgodnie z obietnicą. I dzisiaj, słuchajcie, wybrałem te wirusy, które wydawały się najgroźniejsze. Oczywiście zgodnie z obietnicą zainstalowałem w e, Microsoft Frameworka, tak żeby wszystkie wirusy mogły działać poprawnie. I oczywiście patrzcie, mamy tu mister Majora, który niestety w poprzednim odcinku nam nie zadziałał przez to, że nie mieliśmy właśnie e, tego, no, no frameworka. A dzisiaj mamy, więc powinien ten wirus działać. Także zobaczymy, słuchajcie, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście wirusów, jeżeli dobrze policzyłem, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, sorry, dwanaście wirusów dzisiaj, więc myślę, że będzie troszeczkę dłuższy odcineczek. Mogłem to sobie podzielić, ale wolę to zrobić sobie wszystko w, w jednym odcineczku. A ja cię, drogi widzu, zapraszam do subskrypcji mojego, mojego kanału, ponieważ zaraz się zbliżamy do dziesięciu tysięcy, także możesz mi pomóc w tym, jeżeli tylko chcesz. I oczywiście łapeczka w górę. A my oczywiście zabieramy się do pierwszego wirusa i sobie chyba wybiorę tego wirusa, ponieważ wydaje się taki najlżejszy, ponieważ jest w batchu, a to wszystko jest w exe prawdopodobnie, chyba tylko tutaj jest drugi batch, który został napisany przez kogoś z was, a reszta jest chyba wirusów z internetu, czy jakieś tam, wiecie, czy jeżeli pobieracie niechcący coś i wysyłacie to mi, to jest właśnie fajnie, bo ja tu sobie mogę je po prostu testować. Także, drogi widzu, zapraszam cię na pierwszego wirusa. Oczywiście możemy już się przeżegnać, bo nie wiadomo, co się stanie z komputerem, ale mam nadzieję, że mi nie wybuchnie komputer i korki nie wystrzelą. Także klikam sobie memes trzy, dwa, jeden, patrzymy sobie, co się stanie. Chyba nic się nie stało, oprócz tego, że jakiś X się pojawił. I to tyle chyba. <laughs> Zobaczymy, może korki mi zaraz wystrzelą. Ale nie sądzę. Także dobra, słuchajcie. No jak widzicie, pierwszy wirus niestety mnie zawiódł. Ale nie będę wam płakał na odcinku. Wirus dla DaVinci. Oczywiście będę sobie je na lewą stronę przekładał wirusy, które już e, tutaj testowałem. Start wirusa to chyba to, nie? Dobra, a więc no co, no to klikamy sobie uruchom, zobaczymy, co się dzieje. A dobra, sorry, o nie, muszę sobie to wyodrębnić na pulpit, ale słuchajcie, nie ma z tym żadnego problemu. A dzisiaj właśnie wróciłem z Warszawy do Torunia i jestem troszkę zmęczony, ale postanowiłem, że kurczę, no nie było od dwóch dni filmiku, więc wstawię. E, więc nagram, sorry, wyodrębnij wszystko, wyodrębnij. trzy, dwa, jeden, dawaj mordeczko. Dobra, teraz... Co to jest? Jakieś H, dobra. Klikam sobie start wirusa. Co? No nie, i znowu mi zlaguje. Znowu zamulacz, kurde no. Chyba zamulacz, co?
Zaraz zobaczymy. O kurde, dob-, co tu się stało? Czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie, co tu się dzieje? Dobra, słuchajcie, ja sobie tu cofam to. O kurde, ty. Tego się nie spodziewałem, przysięgam wam, że tego się nie spodziewałem. Aż, czajcie, serce mi szybciej zaczęło bić, ale dobra, powracamy sobie do stanu początkowego. Dobra, już jestem po leciutkim cięciu, bo nie mogłem tego wyłączyć i słuchajcie, e, wiecie co? Ja sobie wyłączę, odłączę się od internetu, bo boję się, że jakiś wirus mi przejdzie do oryginalnego dysku. Także ja sobie wchodzę w C M D K. O, będziecie mieli przynajmniej taki protip, jeżeli testujecie wirusy, to wpiszcie sobie I P config, y, release, release. No i macie nośnik odłączony, już nie jesteście połączeni z siecią. Także, e, który to był wirus? E, wirus dla DaVinci. Boże, jaką ja mam słabą pamięć. Dobra, to już było. Wirus. To chyba niszczyciel. Nie, tego nie było. Dobra, słuchajcie, przechodzimy sobie do drugiego. Instrukcja. Dobra, możemy w sumie sobie przeczytać instrukcję. E, uruchom niszczyciel bat jako administrator. Potem jak się program zamknie sam lub zatrzyma się, możesz go wyłączyć. Zrestartuj komputer. Zrestartuj komputer. O nie, dobra, ja już się boję. Dobra, patrzymy sobie. Uruchom jako administrator. Uwaga, tak. Zobaczymy, co się stanie. Usuwa mi pliki i pewnie zobaczycie, że to zaraz też zniknie. Bo jak wszystko z dysku C jest usuwane, to... Ale w sumie ten wirus już był testowany. O kurde, to teraz opery mi coś usuwa. Dobra, słuchajcie, ja sobie go zostawiam, ponieważ on mi usunie właściwie pewnie cały system. <laughs> Zobaczcie, wszystko zostało usunięte, program lupa mi się jeszcze włączył. O nie, najgorzej. Zobaczcie, że wszystko stąd, pewnie nawet Painta mi usunęło. To jest najgorsze. I co, będę musiał paint, będę musiał Painta. <laughs> Nie mam Painta. Pewnie notatnika też nie mam, zgaduję. Zobaczcie. Ty, ale coś zaczęło lagować tak porządnie. Notepad. A nie, jest notepad. Co tu się stało? Czemu na sto procent, na dwieście procent? Jezu. Dobra. Słuchajcie, no co? W sumie nie będę powracał tam do tego stanu początkowego. Nie ma chyba takiej potrzeby. Yy, to było, było przed chwilą. Kurde, no cały czas coś mi laguje. Dobra, idziemy do hydrantu. Hydrant rar. O Jezu, usunęło mi siedem zeta. I nie mogę tego wypakować. Dobra, jednak sobie powracamy. Dobra, już jestem i oczywiście przechodzimy sobie do, zgodnie tutaj, y, z kolejnością do hydrantu. Ja sobie tutaj to wypakuję. Także przechodzimy sobie do hydrant. Hydrant. W ogóle jak wirus może się nazywać hydrant? A, to może być gra słowna, że wiecie, jest hydrant i jak coś wciśniecie, to taki wulkan wyskoczy. Na pewno to nie jest niegroźny plik. Bitch please. Dobra, no to co? No wchodzimy, nie? Czemu to jest skrót w ogóle? To jest skrót.
Dobra, otwórz lokalizację pliku. <laughs> Dobra, wchodzimy sobie. Co, ja nie mogę w to wejść? Czemu? Czemu nie mogę w to wejść? Otwórz lokalizację pliku. Kurde, no nie mogę wejść, nie wiem. Mordeczko, to, to jest chyba wirus od e, kogoś, kto dał mi donate'a, także mordeczko, weź to przekmin, co? Dlaczego ja nie mogę tego otworzyć? Napisz w komentarzu albo na mailu. A tak poza tym właśnie na mailu chyba mam jeszcze ze sto wirusów nieodczytanych, także nie gniewajcie się na mnie, jeżeli wasz wirus został pominięty, ponieważ nie robię tego specjalnie. Staram się takie, tak wybierać, wiecie, tak żeby po prostu było dosyć sprawiedliwie. zero zero zero, słuchajcie, to jest wirus, który mnie ciekawił tak naprawdę od początku i w komentarzach nawet pytaliście o niego, także ja sobie tutaj... No nie, serio? Jest chroniony hasłem? Dobra, wpiszę sobie zero zero zero, może to jest to hasło. Hm, no a jak? Słuchajcie. To trzeba mieć fart, nie? Żeby zgadnąć hasło. Dobra, klikamy tak. Dobra, trzy, dwa, jeden, co się dzieje? Aż mnie oślepiło, jak flash w C S-ie. Ej, kumacie? A, wylogowuje mnie. Ej, dobra, nie, ja jestem ciekawy, co będzie dalej. Ja jestem ciekawy. Zobaczymy sobie. Nie wiem, czemu mi się system nagle zamyka. Ale zobaczymy, co się stanie. Trwa uruchamianie systemu Windows. Uuu. Ja się już boję, co się stanie. Jak wam wywaliło system, to już, to już nie ma powrotu, słuchajcie. Pewnie teraz coś mi się utworzy, ale zobaczymy sobie, w sumie jestem bardzo ciekawy. Ej, szczerze to się bardzo boję, że będzie wirus, który mi jednak przejdzie do tego oryginalnego systemu. A jak wiecie, mam tam ważne dosyć pliki, także... Cii. Dobra, zobaczymy, co się stanie. Kurde, no ja nie wiem czemu, ale w ogóle przyjemność mi sprawia robienie tych filmików, ale adrenalina, która się tworzy podczas robienia tych filmików, jest naprawdę okropna. W sensie okropna, no dosyć pozytywna. Ale teraz jestem ciekawy, co się stanie. Pewnie tapetę mi zmieni. Zgaduję, że mi zmieni tapetę. Jeszcze mi się pies zżygał i śmierdzi. Oj, Nikuś, Nikuś. Dobra, to zobaczymy sobie. Boże. Co tu się dzieje? Już od razu jakieś komunikaty wyskakują. Ty, zlagowało całego kompa chyba.
Co tu się dzieje? Co tu się stało? You're next, you're next. Ej, nie. Ja jestem w szoku. Co to, czy to są pliki? Gdzie są te wirusy w ogóle? Co tu się stało? Run away. Jeszcze się <laughs> przestraszyłem, bo kot przyszedł. I myślałem, że ktoś idzie do mojego pokoju. Jezu, co tu się dzieje? Dobra, słuchajcie, ja sobie wracam do snapshota tak zwanego. Wracam sobie do stanu początkowego. Dobra, słuchajcie, ja już oczywiście jestem i ten wirus naprawdę był straszny i przysięgam, że nie mam pojęcia, co bym zrobił, gdybym takiego wirusa spotkał na swoim oryginalnym systemie. Nie wiem, serio. Ja chyba, nie wiem, dobrze, że mam antywirusa, ale wiecie, niektóre antywirusy, no, są słabe, nie powiem które, ale są, wirus, są antywirusy, które sobie na przykład nie poradzą z czymś takim. Także, a, ja spotkałem wirusa, który nawet nie pozwalał na instalację innych nowych programów, czyli nie pozwoliłby w tym przypadku na instalację antywirusa. Także wiecie, jak to jest. Dobra, przechodzimy sobie do wirus. Także patrzymy sobie, tak. trzy, dwa, jeden, patrzymy sobie, co się stanie. O nie, o nie, o nie. Co tu się stało? To tyle? To tylko taki obrazek? Nawet żadnego dźwięku nie było, nic. Dobra, no to chyba tyle, nie? <laughs> Ale w sumie, nie no, spoko, ktoś może się przestraszyć. Także słuchajcie, przechodzimy sobie do pliki. Ej, nie, ten mems chyba już był, nie? Ten mems. On chyba już był, co? Sobie zobaczymy. On już był. Stworzył tego Xa i to tyle. Ale dobra, przechodzimy sobie tutaj. Papaj. Dobra, instrukcja obsługi przeczytaj. No oczywiście, ziomeczku. Please wypromuj mi kanał. <laughs> Mordeczko, nie wypromuję ci kanału, ponieważ teraz jest odcineczek i ludzie czekają na wirusy. Także już bardzo dużo osób mnie prosiło o jakieś wypromowanie, a słuchajcie, jeżeli czyjś kanał nie chce się wypromować sam, no to znaczy, że ma słaby content. Pliki wirusa mogą być, muszą być na pulpicie w tym folderze, co domyślnie. Odpal dwa pliki jako administrator, pierwsze przygotowanie bat. Dobra. Ja sobie tu to przekładam zgodnie tutaj z instrukcją obsługi. Przygotowanie. Dobra, uruchom jako administrator, patrzymy, co się stanie. Tak. Potrzebny framework zainstalowałeś? No oczywiście. Jaka jest nazwa użytkownika w Windows? To żebym ja pamiętał. Wpiszę swoje imię, nie można znaleźć określonego pliku. Oj, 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 byczku, oj, minus jeden, byczku. Move. <laughs> Chyba coś jednak do poprawki będzie. Dobra, słuchajcie, ja jestem tak ciekawy tego mister Majora. Zobaczymy sobie. Uruchom jako administrator. trzy, dwa, jeden. I co się stanie? Co się stanie? Klikamy sobie tak. Oh.
Type your authorization code below to continue. A ja znam kod akurat, wpiszę sobie nazwę tego wirusa, bo w sumie decrypt. I co? Dropper. No nie, no słuchajcie, no serio. Wirus, który potrzebuje aktywacji, to jest w ogóle, to się nie wiąże ze sobą. Ale no dobra, słuchajcie, ziomek, który podesłał mi y, tego wirusa, niech mi napisze w komentarzu y, hasło do tego, bo kurde, no tak jestem ciekawy tego. Dobra, przechodzimy sobie do launchera. Uruchom, uruchom jako administrator. Uruchom, uruchom. <laughs> Patrzymy sobie launchera. Ten chill, Chilled Windows podobno też jest fajny, także sobie zobaczymy. No dawaj, dawaj. Co się stanie? Ale ogólnie system mi zwolnił. Not found. Do you fix this problem? Dobra, no to ja chcę to załatwić potężnie. I co? I nic się nie dzieje. Dobra. Idziemy sobie dalej, no słuchajcie, wirusy nie chcą współpracować, jak widzę. Ale myślę, że... Co tu się stało? Hm, cały czas to działa. Myślę, że... Serio? Myślę, że w następnym odcinku, słuchajcie, e, zrobię test wirusów na Windowsie dziesięć. Chociaż tam jest wbudowany ten antywirus, anti-malware, także zobaczymy jeszcze. E, Young Hack. Do... Co tu się stało? Ej, słuchajcie, przysięgam, że nie wiem, co się stało. Coś się odpaliło, jakieś dziwne obrazki były. I przestraszyłem się, bo dyskietka nagle mi się wyjęła i walnęła o moją nogę. Także serio, nie wiem, co się stało. Jakieś dziwne rzeczy, w ogóle komputer zaczął mi wibrować. Boże, nie. Co tu się dzieje? Ja chyba sobie popsuję komputer przez to wszystko. Ja nie wierzę w to, nie. Co tu się stało? Dobra, słuchajcie, ja już jestem. Przysięgam, że ja nie wiem po prostu, co tu się stało. Nawet nie wiem, jaki to był wirus. Czy to był ten launcher, czy to był, nie wiem, czy to było to, czy to było to. Przysięgam, <laughs> że nie wiem, co tu się stało. E, także słuchajcie, ja sobie przechodzę do po prostu... Ej, nie wiem, czy to nie był przypadkiem ten wirus, ale odpalę sobie go jeszcze raz. Bo po prostu to chyba nie było to po prostu. Uruchom jako administrator. Tak. Wow.
Czyli widzę, że już Rinse in War, że coś się dzieje, ale na razie nic takiego, więc przejdziemy sobie od razu do następnego. Chilled, child, chilled Windows do zainstalowania. Co robi? Przeczytaj. Dobra, czytamy sobie. Oryginalny cheat nie jest mojego autorstwa. Wideo w tym zrobiony kanał. Dobra, dobra. Potem należy... Jezu, jaka instrukcja. Przed odpaleniem mojego programu umieszczone do zainstalowania. Do zainstalowania. No dobra. Jezu, serio? Trzy pliki aż? No dobra. To sobie co? Uruchamiamy, nie? Aha, przestał działać. Z jakiego powodu? Netcore. Dobra, no co? Instalujemy sobie. Co mi szkodzi, słuchajcie. A po prostu już, już się dziwne rzeczy tu dzieją, przysięgam, nie? Już się dziwne rzeczy tutaj dzieją. Ja nie wiem w ogóle, o co chodzi. Pewnie ten filmik będzie długi, jeżeli będzie długi, to was naprawdę przepraszam bardzo, ale to nie z mojej winy. Także no co. Może bym sobie lepiej podzielił ten filmik na dwa odcinki, ale w sumie lepiej po prostu sobie zrobić to wszystko w jednym. Będziecie mieli fajny jutro dzień, znaczy dzisiaj właściwie, bo dzisiaj jest siódmy, nie, dzisiaj jest drugiego lipca, a pewnie filmik wstawię dopiero jutro, czyli trzeciego, zapewne o dziesiątej będzie wstawiony. Zobaczymy, czy uda mi się w ogóle go ładnie złożyć w całość. No i słuchajcie, pamiętajcie o subiku, ponieważ zaraz wybiję dziesięć tysięcy, bo już jest siedem tysięcy, ale te suby naprawdę bardzo szybko rosną. W jeden dzień miałem przyrost jednego tysiąca subów, także myślę, że jesteście do tego zdolni, także pamiętajcie o łapeczce w górę i subik, czerwony guziczek oraz dzwoneczek po powiadomienia. Przetwarzanie. No i co z tym przetwarzaniem? No i nic z tym przetwarzaniem. Dobra, słuchajcie, nie wiem, ja się chyba z wami żegnam, bo zanim to, to się zainstaluje, to minie bardzo dużo czasu, także... A, chociaż nie, dobra. Zobaczymy, czy teraz podziała to. E, Chilled Windows. A co, a bez, bez tego nie będzie działał, nie? Bez, bez instalacji tamtych programów. Dobra, wypakuję sobie to wszystko tutaj. Pełno śmieci będę miał. Ale słuchajcie, ja się mogę już z wami w sumie pożegnać. Pamiętajcie oczywiście o tym subiku i mam nadzieję, że podobają wam się takie filmiki. Oczywiście będę też planował nagrać, yy, testuję wasze gry zrobione właśnie przez was w Batchu, czy w innych, w innych językach, czy w Javie, czy w Pythonie, yy, czy w C plus plusie. Także słuchajcie, ja was żegnam i oczywiście, dobra, słuchajcie, ostatnia próba. Przysięgam was już, przysięgam wam, już nie przedłużam. Ostatnia próba. Uruchom jako administrator. I tak. Ale chyba się nic nie dzieje, także słuchajcie, do zobaczenia, życzę wam pięknej pogody. No teraz jest piękna pogoda, w Warszawie też była piękna pogoda. Jest troszkę chłodno, ale jakoś damy radę. No i co, miłego wieczoru i miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się gorąco i piąteczka dla was, mordeczki. Na razie.